Jestem, jestem Błażej, a dzisiaj będziemy nagrywać filmik z tej gry. Jakby co, nie zwracajcie uwagi na, na imię, co mam trzy kisi, no bo to takie samo mi się ustaliło. Dzisiaj będziemy grać właśnie w tą grę. I zobaczę, którzy jesteśmy w tabeli. A my jesteśmy w tabeli piąci, pię, piąci, ale mamy drugą ligę, bo była trzecia, ale ja wygrałem tą ligę. I na razie mamy właśnie, patrzę sobie, gdzie niektórzy są. To dużo, dużo osób. Ale dobra, przechodzimy do pierwszego meczyku na dzisiaj. Na tym odcinku. O, i już nam losuje pierwszego zawodnika. I mamy jakąś pewnie pani gra z Polski, o dziwo. I zaczynamy mecz. A ja tutaj. No oj, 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 mam pierwszą bramkę straconą. Aj. Ale mi się laguje, jak nagrywam to i, i gram, ale pyk, bardzo dobrze. I jest, mamy dwa do jednego. Kibiców mam sobie ustalonego i nie mam tych y, dodatkowych, y, tam wiecie, pomocy, że tam mogę zamrażać i tak dalej, bo nie ma y, y, dużo diamentów, żeby sobie. Ale ajaj. I pyk, mamy gola. Zabika mu. O, aj. Stracony gol. O nie. Co? O nie, dlaczego tak dałem bez sensu piłkę? O, tak blisko jest. Wysyłamy do niej. Pyk. Jest. O nie. Co? O nie. Pyk. I jest, mamy gola. I jest już wygrana, a raczej. Jeżeli nic nie zepsujemy. Ale mamy gola jeszcze, więc na pe- pewna wygrana. Nawet może sobie wpaść, ale my już i tak wygraliśmy.
No, dobry mecz, dobry mecz. Jesteśmy, wpadamy na czwarte miejsce. My mamy dwadzieścia cztery punkty. Dobra, dobra. Mogło być gorzej. O, reklama niestety. Będziemy musieli poczekać. O. Tutaj. Pyk. Gramy do następnego meczu. Nam się wylosuje. No, gościu też z Polski. Ma level dziewiąty, a my mamy level jedenasty. Gracie tą grę, bo ja za te, niedługo będę mógł dołączyć do teamu, to jak, jak ktoś gra, no to może, może dołączę do klanu, tam kto tam gra. O, mamy gola. Mamy na razie dwa do zera i mamy trzy do zera. No widzicie, jakby co mam taki puarek, bo właśnie w tej trzeciej lidze wygrałem, bo byłem na pierwszym miejscu, a teraz jest druga liga, jest ciężej, ciężej. I jakbyście się pytali, to nie tylko są tu ludzie z Polski, to też czasami gra Ukraińczyk, jakiś Rosjan, dużo Anglików. Ale mamy pięć jeden. Też tak wczoraj oglądaliście, albo, ogląda, albo oglądałaś, to Polska trzy zero z Andorą. No ładnie zagrali, Świderski strzelił, Lewandowski dwa gole i u, ładnie zagrali. Ale w środę będzie mecz z Anglią. A tutaj teraz w grze sobie dobrze radzimy. I pyk. Mamy gola. Sprawdzam, czy się nagrywa, nagrywa. Nagrywa się. I możemy jeszcze, też nie będę lekceważył przeciwnika właśnie, bo za chwilę prawie byłby gol, ale mamy gol. O nie. Pyk. A, o nie. Nie, już raczej tego nie odrobi, ale my się nie podajemy. No już na pewno tego nie odrobi. O, na pewno. I kolejny mecz wygrany. I chyba się utrzymujemy nadal na tym czwartym miejscu. Oczywiście mała reklamka.
Mi się wydaje, że jeszcze jeden, yy, ten, jedno, jeden mecz w tej grze i będzie koniec odcinka. A my mamy znowu Polaka. Gra chyba swój pierwszy mecz. Bo te szare, bo ja dopiero jakby co, yy, no, zacząłem tą grę. Zacząłem od pięć dni temu, zacząłem, zaktualizowałem. Ajajajajaj. Zaktualizowałem i kupię i no. Zaktualizowałem i zacząłem grać. O nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ależ ładna. Co? Co gościu zrobił, nie? O nie, będzie gol. O, ależ dobrze to zrobiłem. I mamy gola nareszcie. O nie. O ja nie mogę, no. I jest, mamy trzy do dwóch. O nie. I... O nie. Jest trzy trzy. O nie. Jest, mamy cztery trzy. Nie ma tutaj czasu na cieszenie z tego wyniku, ale mam pięć trzy. O nie. Nie zepsuj. Jest. Nie wiem, jak to wpadło, ale okej. Jest, mamy. Na początku było trudno. Myślałem, że jeszcze przegramy albo zremisujemy, ale udało się. osiem trzy, taki wynik. Takim wynikiem kończymy, o, kończymy ostatnie spotkanie w tym odcinku, ale wpadamy na trzecie miejsce i, i w następnym odcinku może prze-, na pierwsze, ale pewnie jak nagram ten odcinek może za dwa dni, to pewnie już oni to, bo ja bo, y, po nagrywkach jeszcze go nie będę grał, tylko wiecie, jak będę nagrywał, ale pewnie oni wbiją i, i będzie, będzie musieli odrabiać w następnym odcinku, ale takim akcentem kończymy ten film, kończymy ten.